Na razie przyjeżdżam kupować od rolników, ale moim marzeniem największym jest, jest uprawiać ziemię.
Może coś poniekąd, może coś z tego i ja mam, no.
Nie mam pojęcia, na pewno nie polityk.
Ale jestem rolnikiem.
Dzień dobry. Chyba każdy się zgodzi, że wszyscy potrzebujemy rolnictwa. Przekonajmy się jednak, jakie wyobrażenie o zawodzie rolnika mają mieszkańcy dużego miasta. Proszę zgadnąć, jaki to jest zawód. Opis tego zawodu brzmi tak. Osoba wykonująca ten zawód pełni funkcje kierownicze i wykonawcze, musi posiadać wiedzę wchodzącą w zakres wielu dziedzin i dyscyplin naukowych. Znać biologię, klimatologię, meteorologię, znać technologię produkcji, w której się specjalizuje, mieć dobrą wiedzę techniczną i z zakresu funkcjonowania maszyn, znać się na organizacji i zarządzaniu, mieć wiedzę marketingową i umiejętności handlowe. Kto to taki?
Nie mam pojęcia, co to za <laughs> zawód. My, myśl, myślę, że dosyć uniwersalny. Dyrektor jakiś czy na przykład, czy, czy członek jakiegoś rady nadzorczej, nie wiem.
A czy ten dyrektor może...
Dowolnej, dowolnej oczywiście.
Nie wiem, minister finansów?
Wydaje mi się, że ktoś od, tam od klimatycznych spraw, bo tam meteorologia wchodziła w grę, to jakoś wychwyciła.
Na pewno musi brać pod uwagę, jaka jest pogoda i jakie klęski żywiołowe mogą się zdarzyć.
Zawód to nie wiem jaki, ale to chyba Pan Bóg wie tylko.
Nie wiem.
Mała podpowiedź, w tym miejscu, gdzie jesteśmy, te wiele produktów, które tutaj jest obecne, pochodzi właśnie od, od tego zawodu.
Nie, nie zgadnę. <laughs> Poddaję się.
Nie mam pojęcia, na pewno nie polityk, bo polityk na niczym się nie zna.
Małą podpowiedź, w tym miejscu, gdzie jesteśmy, wiele wytworów jego pracy można kupić.
A czy to jest rolnik? O, to tego się nie spodziewałam, <laughs> prawdę mówiąc.
To prawda, rolnictwo w tej chwili to jest bardzo, bardzo trudna dyscyplina yy, zawodowa.
Tak? Moja wymarzona, od razu powiem. Na razie przyjeżdżam kupować od rolników, ale moim marzeniem największym jest, jest uprawiać ziemię.
Nie mam pojęcia.
To, to jest bardzo dziwne, ale mamy wytwory jego pracy.
No, nasi piłkarze.
Znaczy, to jest w sferze marzeń, że nasi piłkarze. Mamy wytwory, sprzedaje pani wytwory pracy tej osoby, tych osób, tego zawodu.
To jest rolnik? Naprawdę? No proszę, no. Może coś poniekąd, może coś z tego i ja mam, no.
Pojęcia nie mam. <laughs> Naprawdę, no nie wiem.
Z zawodu jestem mechanikiem urządzeń maszyn przemysłowych, taki mam wyuczony zawód, ale jestem rolnikiem.
I co pan uprawia?
Dynie.
Mamy swoje gospodarstwo. Swoje gospodarstwo mamy.
Czyli to, co przeczytałem, jest de facto o państwu.
To zakład pracy jakiś.
Nawet, nawet to, co pan sprzedaje, można powiedzieć, że też powstało tam.
Handel. Handel, sprzedawca.
Poproszę o jakiś, jakąś podpowiedź.
Raczej ten zawód nie jest zbyt mocno reprezentowany tu, gdzie jesteśmy, czyli w mieście.
No nie wiem, rolnik? Okej.
Tak dużo różnych umiejętności musi posiadać współcześnie rolnik, żeby dać radę.
I to jest właśnie dlatego chciałabym być rolniczką i pszczelarką, bo to jest po prostu fenomenalne, czego jak jesteśmy tu odcięci tak od, od, od natury właśnie betonem, cywilizacją, to, to zapominamy o tym.
Mogę maleńkie ułatwienie, te rzeczy, które ma pani tutaj w siatce, powstały dzięki tym osobom, temu zawodowi.
Żartuje pan. A ja myślałam, że to jest wiedzy Pana Boga.
No myślę, że rolnictwo mocno się zmieniło i trzeba rzeczywiście teraz już wszystko wiedzieć, żeby móc pracować na roli.
Trudne było pytanie, ale podpowiedział pan, no to dla pana piątka, a dla mnie trzy chyba minus. <laughs>
Jak widać i słychać, świadomość społeczna dotycząca zawodu rolnika nie jest największa, ale nie ma się co temu dziwić, no bo skąd brać tego typu wiedzę, skoro w naszym otoczeniu nie ma rolników? W przełamywaniu tych stereotypów powinny uczestniczyć zarówno firmy związane z rolnictwem, jak i sami rolnicy. Pottinger od wielu lat promuje hasło "Wszyscy potrzebujemy rolnictwa" i przybliża tę tematykę ludziom spoza branży.
Z nami osiągniesz sukces.